Od dwa tysiące siedemnastego roku prowadzę gospodarstwo ekologiczne i jest ono bardzo opłacalne. Zdecydowałam się na nie, e, ponieważ chcę iść z duchem czasu i widzę ogólnie, że konsumenci coraz częściej wybierają produkty zdrowe, których znają źródło pochodzenia. Gospodarstwo ekologiczne, e, to nie tylko jest uprawa roli, ale też ogromna odpowiedzialność. W naszym gospodarstwie nie stosujemy pestycydów ani nawozów mineralnych. W zamian zostawiamy, e, słomę na polu i robimy międzyplony, czyli wysiewamy rośliny, które rosną, e, między roślinami głównymi. Najczęściej są to mieszanki różnych roślin. W naszym gospodarstwie ekologicznym nie używamy herbicydów, natomiast plantacje odchwaszczamy specjalnymi maszynami, pielnikami z kamerą, które w sposób mechaniczny, e, oczyszczają właśnie międzyrzędzia z chwastów. E, pielnik, który jest u nas w gospodarstwie, jest to austriacki pielnik firmy Einbeck, gdzie w międzyrzędziu mamy trzy gęsiostopki, które, e, poruszają się właśnie przy pomocy siłownika i poruszają się w prawą i lewą stronę i właśnie w ten sposób wycinają chwasty w soi. Nasza soja jest wysiana w rozstawie czterdziestu pięciu centymetrów. Pielnik właśnie jest ustawiony na taką szerokość i właśnie w tej odległości zni-, niszczymy zachwaszczenie. W pielniku dodatkowo są założone, e, tarcze z, z, pal-, z, pal-, z palcami gwieździstymi, które umożliwiają nam wyrywanie chwastów, które roślą, rosną najbliżej roślin w rzędach. E, w celu właśnie ochrony naszych plantacji przed innymi patogenami używamy niemieckiej technologii Plocher, czyli skupiamy się bardzo mocno na życiu biologicznym, ponieważ gleba jest, e, tak jak u nas w organizmie jelito. Jeśli z glebą wszystko jest w porządku, to porażenie poprzez choroby grzybowe i też, e, naloty owadów są dużo mniejsze. Także jeśli chcemy pracować w zgodzie z naturą, a nie ciągle z nią walczyć, to przede wszystkim powinniśmy zadbać o odpowiednie P H, O odpowiednią zawartość próchnicy na polu i wtedy nasze plony będą zdrowsze. Dodatkowo w naszym gospodarstwie e, mocno opieramy się na fazach księżyca. Także w odpowiednich fazach wykonujemy zabiegi właśnie odchwaszczania, czy też samego siewu roślin, bo jest to bardzo ważne. E, wiadomo, że przy większych areałach nie jesteśmy wykonać wszystkich zabiegów w odpowiednim terminie, ale z obserwacji wynika, że jednak jeśli trafimy w odpowiednią fazę księżyca, czy też ją przypilnujemy i e, wykonamy dany zabieg, to efekt jest naprawdę dużo lepszy.